Jesteś związany swoimi skinami na PirateSwap, możesz wymienić swoje skiny na lepsze, a z kodem TUNGTUNG możesz dos-, dostać trzydzieści pięć procent do depozytu, więc odwiedź PirateSwap i wymień swoje skiny na lepsze. Siemaneczko, dzisiaj jesteśmy na C S G O Skins i potwieramy skrzyneczki, zobaczymy, jak dzisiaj jest z dropem, a zanim zaczniemy, możesz wejść w depozyt, wpisać kod TUNGTUNG, który da Ci dziesięć procent bonus na start i dodatkowe dwa dziesięć, więc możesz sobie zacząć przygodę z C S G O Skins całkowicie za darmo, zdobywając dzięki temu fajne bonusy. Dodatkowo możesz dołączyć do giveawayów, które aktualnie tutaj są na stronie. Aktualnie około osiemset złotych w skinach. Za dziesięć złotych możesz spokojnie dołączyć do A K takiego za, za dwadzieścia, a jak zdeponujesz tam sto, no to masz tutaj do wszystkich skinów dostęp, dzięki czemu osiemset złotych w giveawayach możesz dostać, dzięki czemu możesz całkiem nieźle zwiększyć tutaj e, budżet, więc możemy zaczniemy od jakiejś skrzyneczki, zobaczmy Lurker Case, zobaczmy, jak to wygląda, więc na pewno e, spróbuję parę tych e, case'ów na Jester Mode, zobaczymy, e, jak to idzie, więc otwórzmy tutaj może kilka, zobaczmy, mamy aktualnie tutaj siedem tysięcy, więc może tak ze dwa trzy razy klikniemy, zobaczymy, e, czy nam coś ciekawego wypadnie. Tutaj pierwszy open, prawie Paracord Knife, to mogło być całkiem, całkiem niezły open, ale niestety tylko osiemdziesiąt, więc jedna szósta, więc trochę słabo, ale drugi open też całkiem blisko tego Paracorda, ale no e, jednak to nie jest tak blisko, abyśmy chcieli, ale i tak trzy stówki mamy z powrotem, więc coś tam się tutaj zwraca, ale i tak fajnie by było, jakbyśmy e, tutaj dropnęli coś mocniejszego, ale niestety nie mamy na tyle szczęścia, więc dwie dyszki tutaj e, z tego opena. Zobaczmy może inne skrzyneczki, więc może I G L tej skrzyneczka osiemdziesiąt złotych, więc możemy takie trzy spokojnie otworzyć, zobaczmy, e, co nam wypadnie, zobaczmy, zobaczmy. E, leci nam Fire Elemental P dwa tysiące, całkiem niezły skin, siedem dyszek, dziewięćdziesiąt pięć całkowicie, więc mamy dwieście pięćdziesiąt e, open trzech, więc mamy trochę luza, ale e, oczywiście może nam to odda w następnych openach, zobaczymy. Dwa Fire Elementale, więc tutaj blisko money backa dwieście trzydzieści, więc prawie, prawie trzydzieści złotych luza. Zobaczmy, jak tutaj nam wyjdzie następny open. Fire Elemental kolejny, więc też całkiem słabo dzisiaj. E, skrzyneczki nie oddają, więc e, zobaczymy, otworzymy może jeszcze kilka sztuk, a potem jakąś bitkę może skleimy, zobaczymy, może uda nam się ograć boty. E, zobaczmy, zobaczmy, dwieście piętnaście, więc prawie money back, prawie, ba, ale no to nie jest to, co byśmy chcieli zobaczyć. My chcemy zobaczyć całkiem niezły profit, a taki money back to niestety nie jest to, e, co byśmy chcieli. Mamy na, nadal sześć tysięcy, więc całkiem niezły balans, żeby tutaj coś pootwierać.
E, skrzynka snajpera, zobaczmy, dwie sztuki, czterysta dwadzieścia od sztuki. A zobaczmy, jak nam się to uda otworzyć. Otwieramy, otwieramy. Print Stream z pierwszej, może to być coś warte. Zobaczmy, czy Moneyback będzie, chociaż niestety nie dwieście pięćdziesiąt, więc otwórzmy jeszcze może e, raz, może dwa. Zobaczmy, ten Print Stream byłby całkiem ciekawy i zatrzymało się na końcu, więc to może być e, czterysta dziewięćdziesiąt, to jest profit, ale tutaj quality dość słabe było tych, tych skinów, więc mogło być dużo, dużo mocniej, ale no niestety dostaliśmy jeden z gorszych quality skinów, więc mamy ledwo money back, znowu sto pięćdziesiąt, więc dzisiaj skrzyneczki coś nie chcą oddawać. Zobaczmy może jakąś bitkę, może na bitce nam się coś uda tutaj ugrać. Zobaczmy, nowa bitwa. Dodajmy jakieś ciekawe skrzyneczki. Zawsze jest e, okazja tutaj, jak, jak jest okazja, trzeba dodać tutaj jakąś e, skrzynkę na Jester Mode. Zobaczmy, co my tu mamy. Może właśnie tą skrzynkę Lurker. Tutaj może dajmy tak jedną, jedną dobitki. Zobaczmy, zobaczmy, co tutaj jeszcze możemy dodać. E, Entry Fragger, tutaj może na buście byśmy dodali tą skrzyneczkę, za cztery dyszki ona będzie, tak, zobaczmy, tutaj dwie skrzyneczki. A dodajmy jeszcze może Champions Trophy, też, też z boostem, tutaj sześć dyszek, to można dodać taką skrzyneczkę. Jeszcze myślę, że może e, I G L byśmy tutaj dodali, by będzie pięćset złotych bitka, całkiem, całkiem niezła bitka. Można coś ciekawego tutaj już wygrać, e, zobaczmy. E, trzy osoby oczywiście i zobaczmy, jak to wygląda. E, może nam się uda dropnąć jakiś ciekawy skin. Na pewno jedny z tych pierwszych tutaj e, dropów są bardzo ważne. Mamy tutaj na Jesterze skrzynkę, więc tutaj może jest dość spora szansa na, na kosę, ale niestety nikt nie dostaje tej kosy, więc musimy liczyć na, na jakieś dobre dropy na tych zboostowanych skrzynkach. Zobaczmy tutaj P dwieście pięćdziesiąt, ale to jest niewystarczająco, sześć dyszek. E, ale jakaś tam, jakaś tam przewaga jest, więc na razie e, jest osiemdziesiąt do stu trzydziestu. Zobaczmy, A W P ładnie wygląda, sto pięćdziesiąt, więc całkiem, całkiem nieźle. Mamy dwieście trzydzieści do stu pięćdziesięciu. Jeśli się utrzymamy, to będzie money back może, a nawet z dwadzieścia pięć złotych profitu, więc trochę money backa, trochę luza. Zobaczmy jeszcze może jedną bitkę taką jeden na jeden, ale myślę, żeby jakąś grubą skrzyneczkę tutaj wrzucić. Zobaczmy może jakąś taką za, za sto albo dwieście, więc zobaczmy, zobaczmy, co my tu mamy. Eee, myślę, że możemy spróbować tego sniper case'a, może dwie sztuki nawet i jeden luxury case, więc mamy osiemset czterdzieści bitkę. Zobaczmy, standardowa bitka jeden na jeden, więc tutaj mamy dość, dość mocną szansę, żeby, żeby wygrać taką bitkę, więc zobaczmy, e, jak to pójdzie. Dodajmy bota tutaj, zobaczmy, kto nam tutaj dołączy. Mamy bot Alex i zobaczmy, jak nam pójdzie tej bitka. Więc pierwsza skrzyneczka, chyba dwa skiny nie są za dobre. Mamy tutaj pięć dyszek dla bota.
E, więc nie za mocne te skiny. Zobaczmy drugi, drugi skin, to jest sto dwadzieścia złotych, ale dwieście złotych za, za tego Digla. I ostatnia skrzynka, myślę, że bot tutaj wygrał i to dość mocno. tysiąc dwieście, tysiąc za, e, dla bota, osiemset te, ten Golden Koi był warty, więc tutaj widzimy, że dzisiaj naprawdę nie mieliśmy za dużo szczęścia, ale jeśli chcesz spróbować swoich sił na C S G O Skins, zapraszam z kodem TUNGTUNG. E, masz tutaj różne bonusy i możesz dołączyć do, do giveawayów, które e, tutaj organizuję, więc osiemset złotych w giveawayach za użycie kodu TUNGTUNG. Zawsze można tutaj spróbować i jakiś może profit ustrzelić.